Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio, to jest The Escapist, więzienia bonusowe. Kamp zbanowanych, obóz zbanowanych, o co wy hajsownicy, wiedziałem, że wreszcie się doczekacie, słuchajcie, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w Escapistach, postanowiłem nagrać nową mapę, zobaczymy jak mi pójdzie, ile pamiętam z tego, a ile już nie pamiętam, słuchajcie, dowiedziałem się, że będzie druga część Escapistów i być może nawet w tym roku, zatem... Dlatego sobie odświeżam grę, dlatego sobie odświeżam grę, dlatego będzie seria teraz, teraz będzie seria z tej jednej mapy, zatem jeżeli chcielibyście więcej odcinków z tego, no to pod filmem musi być to, a jak będzie to, no to będziemy cisnąć dalej, dobra, dalej. O, muszę wszystkich ponazywać. Już ponazywani wszyscy, możemy zaczynać, zobaczmy co to więzienie tutaj przyniesie. Dobra, wstajemy, nie ma spania, oj, nie, wo nie wolno tego prawym przyciskiem, to lewym się otwierało. Drogi kliencie, proces był farsą, ale jak widzisz, w ostatniej chwili wykorzystałem moją przyjaźń z sędzią, dzięki czemu wysłałem cię do Summer Campu, czyli do obozu letniego. Jak ci się tu podoba, to na pewno spokojna miejscówka nad jeziorem, która jest spełnieniem twoich marzeń, zapowiadają ładną pogodę, więc baw się dobrze. What? Jestem przecież w więzieniu, o co chodzi? Czy ja może... O, <gasps> a co może, jeżeli jestem nastolatkiem uwięziony tutaj po prostu, który chce się wydostać? To by wszystko tłumaczyło, zatem mam... Nic nie mam ciekawego. No tak, bo zapomniałem, bo to jest moje biurko, dlatego tutaj nie będzie ciekawego. Głupi jestem! Dobra, e, tutaj chcę. Alien, przeszukam szybko twoje biurko. Okej, nie zauważyłeś. Co ja chcę ci zabrać? Masz szczoteczkę do zębów, masz różogrzebień. Niegrzecznie, Alienku, niegrzecznie. Nic sobie nie chcę zabrać, nie masz nic fajnego. No, mam nadzieję, że coś będziesz miał. Dobra, zobaczmy, tutaj jest apel. Witam, witam, witam. Dobra, szybko zaczynać ten apel. Gdzie tutaj jest ucieczka? Czy ja muszę zbudować łódkę? O, ja tam mogę iść, okej. Dobra, uwaga, mamy już jakieś zadania. Śniadanie dobre, możemy odwrócić uwagę. Ignacy, wiesz co mi się przyda? Czekolada. Jasne, jasne, moi przyjemniacy, moi mili, moi drodzy, moi najukochańsi. Tutaj jest izolatka, tutaj jest cela kogoś. O, od razu przeszukujemy, słuchajcie, ja tutaj jestem profesjonalistą przecież w The Escapist. Zatem co ja się tutaj będę pierdzielił? Nie chcę toalety. Cele są po dwie, są ściany na celach, zatem fenomenalnie nie widać za dużo. Jest kabel. No i dobra, na razie tyle nas tutaj obchodzi. Musimy sobie pozwiedzać, czy tutaj są tylko cele? Tak, w tym miejscu są tylko cele, nie ma przejścia nigdzie niżej. Płot nie jest pod napięciem z tego co widzę. Eee, tam taka ucieczka to będzie prościzna. Dobra, tutaj widzę, że na dworze jest tutaj miejsce, żeby ćwiczyć. Mamy urzędnik do spraw zatrudnienia. Właśnie. Jest coś już zaklepane? Jest wszystko zaklepane. Ja chyba w ogóle nie mam pracy, ta. Nie mam w ogóle żadnej pracy, zatem trzeba będzie ich pobić. Tutaj są obiady, okej, fajnie, wejdźmy tutaj. Dobra, i zamieszanie robimy. Jak się atakowało? E, jak się atakowało? Halo?
Jak się atakowało kogoś? Ktoś pamięta? Halo? Czy ktoś pamięta, jak się kogoś atakowało? O, spację się robiło, no tak. Zobaczmy. Okej, strzelają, czyli są wieżyczki normalnie. Warto wiedzieć, że są yy, tego wieżyczki. Spacją się to robiło, no jaki ja głupol jestem. Prysznice? Tak, prysznice zgadłem. Zadanie jakie masz? Kuba, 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 Kuba. Czas wolny albo praca. Kuba, Ignacy za... O, nie, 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 nikogo nie bije. Nigdy nikogo nie bije. Będę chciał od ciebie nowe zadanie. Tutaj mamy bibliotekę z komputerem. Jasne, jasne. Crafting, crafting. Tam jest ich strefa. To... To nie, jest niebieskie, jest pod napięciem. Czy potem nie będę mógł się przekopać po prostu? Wydaje mi się, że jest szansa. Zobaczmy, czy znajdę coś ciekawego. Tutaj jest metal. Ewentualnie mógłbym sobie podkop tutaj zrobić. Byłoby spoko. Ciekaw jestem, jakbym zrobił podkop i wylądował pod wodą. Co wtedy by się stało? Tutaj jest metal, ewentualnie jest ogrodnik i ogrodnik i meble. Okej, no to wszystko jest obok siebie, to jest fenomenalnie. Dobra, to, to słuchajcie, przydałoby się pakować w inteligencję. Póki mam czas wolny, trzeba pakować inteligencję. Trzeba powoli zbierać sobie już przedmioty, duct tape'y, nie duct tape'y. Zatem pora się uczyć. Ła! Ła, Naruciak, nie bij mnie! Dobra, albo weź mnie uderz. Okej, i weźcie, weźcie, weźcie go ogarnijcie, ja sobie wezmę jego rzeczy. <laughs> Hahaha, debil. Głupi debil, dało, dało się sprowokować tutaj. Lekarstwo miałeś? Nie, lekarstwo, zabiorę ci uniform. O, tylko że chcę sobie użyć lekarstwa na sobie. O, super. Dobra, co jest teraz? Czas na ćwiczenia. O, bardzo chętnie sobie poćwiczę. Pora troszeczkę tutaj popodciągać się. Dawno się nie podciągałem. O, widzę, że od razu tutaj już Bloody zaczyna się bić z każdym. Miętówki. Rok. Miętówki są proste do znalezienia. O, mój, o, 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 panie i panowie. Dajcie go. Okej, już go rzuciłem. I teraz mi dajcie jego taśmę. Dajcie mi to i dajcie atrament. A nie, ale potrzebuję. Tak, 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 tak. Ja chcę taśmę, ja chcę taśmę. Właśnie, jedzenie muszę im dać. Zapomniałem, że tutaj relacje były ważne. Proszę, Ignacy, o, jak ja tobie dawałem to, wchodziłem w ciebie. Czekaj, muszę w ciebie wejść. Mordo, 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 daj mi w ciebie wejść. O, dokładnie. I tutaj dostawałeś jedzenie, mój ziomeczku, ale mój drugi ziomeczku. Ja tobie też chcę dać jedzenie. Super, jesteśmy przyjaciółmi. Naruciak, co ty chcesz? Odbierz mu grę Worms. E, zobaczmy, czy gra Worms od studia, który dewelopuje tę grę, będzie w biurku Gimpera, który chyba ze mną dzieli cel, o ile ja pamiętam. Nie ma ni... Ojeju, nigdzie nie sprawdzają szafy. Nigdzie, ma, nigdzie nie ma pipadła odnośnie tego... Wiecie, odnośnie czego jest pipadło, żeby sprawdzać nielegalne przedmioty, jak fenomenalnie. Blacha, dziękuję.
Lekarstwo mnie nie interesuje. O, strażnik idzie, ale nie zauważy mnie chyba. Kubek, tutaj ktoś coś zabrał. Wybielacz, to akurat dla ciebie, Gargamelku. Ale nie, Gargamela nie ma w tym rozdaniu teraz. Kubek wezmę, gorącą czekoladę jak coś. Zawsze się przyda. Zobaczmy biuro Isamu, tutaj Roka, tutaj Nitra. Jest Isamu i Nitro w jednej celi. Czemu mnie to nie dziwi? Miętówki dla kogoś, zegarek oni lubią. Kamer tutaj żadnych nie ma, zatem... A, słuchajcie, takie to więzienie, kolejna taśma. Uuu, na spokojnie. Kto chce miętówki? Rok! Rok chce miętówki i to Rok dostanie miętówki. Pilniczek. Moi mili, moi drodzy. Moi mili, moi drodzy, jak tutaj na bogato, jak tutaj na bogato. Zegareczek kolejny. O, całe z kabla. A, bez kabla, no. Dobra, odłóżmy sobie wszystkie nasze tutaj piękne zdobycze, czyli... O, o, to nie moja cela. Sorka, sorka. Jest rok, to nie rok. Tutaj jest moje biurko, czyli oto i oto i oto. Super, jeszcze tylko drewno i mamy już łopatę i mamy ewentualnie już nożyczki, czy co tam będziemy chcieli mieć. Nitro i Samu, Bloody, Bloody, jakie masz zadanie dla mnie? Bloody, mordo, zadanie, halo. Rok doniósł strażnikom. Eee, Rok nie dostanie łomota. Ale za to ty, Ignacy, ode mnie, przyjacielu, dostaniesz zegarek, proszę. Ty, Kuba, mój przyjacielu nowy, dostaniesz ode mnie zegarek i... O! Nie bij mnie! Czekajcie, Naruciak, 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 chodź, bo ty jesteś głupi. Wiedział... Co? Strażnik! No, no wreszcie, już myślałem, że mnie nie ochronisz. O, chodź Rok, chodź, chodź staruszku. To znaczy... <laughs> O nie, nie tak miało to wyjść. Dobra, dostałem siedemnaście dolarów. Z Naruciaka wypadła zapalniczka, zabierzmy mu ubranie. O, dobra, dobra, dobra. Zobaczmy, co jeszcze, jakie dzisiaj zadanie ma dla mnie jeszcze Gimper. Właśnie, Gimper, czy ty komuś się... Pilnik to mój talizman, który wpadł w Roka, okej. Jeżeli znajdę pilnik u Roka, to oczywiście ci... O... Czy właśnie ja nie przeszukałem, czy to nie jest pilnik Bladeusza? Nie, nie jest. Ja z Alienem dzielę cele, okej, spoko, z Alienem mogłem dzielić cele. E, tak, tutaj już sprawdzałem, nic ciekawego nie, nie, nie było. Biłko... O, Gimper z Ignacym. A, dlaczego mnie ten podział cel w ogóle nie dziwi? Dobra, Gimper nie ma tego, nie ma tej gry Wormsy. Sio, Gimper. Chodź, tam się biją. Oj, Ignacy, sorry, sorry mordeczko. O nie, pobił mnie. Straciłem kasę. Chociaż Ignacy, dzięki za teleport, no to jest pod napięciem, tam jest pewnie generator gdzieś, co ale masz na sprzedaż? Jest już coś ciekawego? Jeszcze nie, tylko drabiny jakieś. A co masz, Ignacy, na sprzedaż? Jest coś ciekawego? A, ty nie masz nic na sprzedaż, mordeczko, okej. Dobra, no to zaraz pewnie będzie kolacja o siedemnastej, zgaduję. Później będą prysznice, co masz na sprzedaż? Pałka policyjna, pigułki nasenne, nic ciekawego. A czy przeszukałem? Nie przeszukałem twojej celi, Ignacy, ostatecznie. Nie sprawdziłem twojego biurka.
A, masz skarpetę, masz lizę dentystyczną, nic fajnego, ale tutaj do swojego biureczka, a tutaj jest moje, no to dobra, no to w zasadzie to tylko tyle jest tutaj rzeczy. Chciałbym komuś zawalić pracę, najlepiej, najlepiej chciałbym mieć robotę tam, gdzie jest drewno czy blachy, drewno czy blachy, jedno i drugie potrzebuję. Chyba bardziej drewno mimo wszystko. Jak się robiło kilo, ktokolwiek pamięta? Ja nie pamiętam w ogóle. Naruciak, co masz na sprzedaż? Z tobą mam beznadziejną relację, zatem ty mi ceny zawyżasz od razu mocno. Dobra, słuchajcie, a potrzebowałem zrobić, no to z Naruciakiem zrobię, okej. Przesłuchał nitra, dziewięćdziesiąt procent, straci... Nie opłacają się już to, już robić tego. Już nie będę brał tych questów, bo mi się to po prostu nie opłaca. A, okej, dobra, żeby nie marnować czasu, żeby go spędzić jak najbardziej efektywnie, szybko, kilka powtórzeń zrobię, akurat mi wpadnie siła w górę. Pośpiesz się, Mandzio, eee, już tam nie przesadzaj, słuchaj, dbam o swoje piękne ciało, żeby było właśnie piękne. No i teraz by się przydało zobaczyć, kto tutaj idzie. O, wszyscy poszli do roboty, tak? Kuba, ty masz robotę tutaj. Tak, czyli Kuba, ciebie będę musiał uwalić. Dobra, to następnym razem cię uwalę. Teraz lecę ćwiczyć moją inteligencję. Okej, osiemdziesiąt siedem inteligencji, dziękuję bardzo, bardzo serdecznie samemu sobie za to, że się tak ładnie uczyłem. O, biją się, biją, świetnie. Eee, dobra, kto tutaj gdzie zdechł? Zegarek, ugotowane jedzenie, widelec, uniform więźnia, wszystko wyrzucamy. Trzeba zacząć się podkopywać. O, ciebie też chciałem wyrzucić, mordo. Alien, no chcę go wyrzucić właśnie. Dajcie mi to podnieść. A kto chce jedzenie? I samu i Naruciak, wy macie to tylko. Rok, dostajesz łapkę w górę. Noża, szczoteczka, czy ją zrobię dla ciebie? Jasne. To jest akurat darmowa kasa dla mnie. Ignacy, dostajesz ode mnie nie widelec, dostajesz ode mnie ugotowane jedzenie. Nie, dostajesz ode mnie zegarek. O, Ignacy, ty wolisz zegarek. Bladi, ty dostaniesz jedzenie. Dobra. Ponownie tworzę moją ekipę. Zobaczmy wieczorny apel. O, jakie są tutaj sztućce? Są, są nożyki, okej, są widelce. Fenomenalnie, świetnie, dobra. Biegniemy na sam, na sam dół. Będzie trzeba zrobić plakat! Trzeba będzie trzeba zrobić plakat albo sztuczną ścianę. Przydałoby się, to byłoby fajne. Salutować, dobra, dobra, dobra. Komu będziecie przeszukiwać cele? Bo może się zaraz okaże, że wszystkie. Alien i Bloody, fenomenalnie. Za A czy A, jak ma Alien, to i ja mam. Okej, ćwiczenia, spoko, za dużo aktywnych przysług, trzeba z jakichś zrezygnować. Te dwie są beznadziejne. A co masz? Potrzebna drewniana podpora. Pomożesz mi? Jasne, to da się po prostu zrobić. Okej, zatem ja już tutaj lecę. I wszystko to wyrzucam. Za to wezmę o sobie o tak na siebie. Już mogę w zasadzie iść spać. Mogę iść spać, czy jeszcze nie? Już iść spać, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. Muszę poczekać aż ten wieczorny apel. Tutaj na dole bym sobie to zniszczył i tutaj wstawił plakat, żebym mógł wychodzić w nocy. To byłoby spoko. I po prostu podkop, bo tutaj dałoby rady tak prosto uciec. No poważnie, zrobiłbym kill off.
Chyba, mi, mi, chyba, że tutaj na dole jest tego. Chyba, że tutaj na dole jest mur. Tak, tutaj na dole musi być mur. To jest jedyna ewentualność, w jaki sposób bym nie mógł uciec. A zobaczmy właśnie. Nie ma żadnej linii tutaj wentylacyjnej. No dobra, idziemy spać. Uh, Ali będzie przeszukiwany, zatem ja bym chciał te widelce mieć mimo wszystko, zanim jeszcze nie mam kilofa. Jeszcze nie wiem, jakie wykorzystam, ale już mam kilka pomysłów na ucieczkę z tego miejsca. No i dobra, słuchajcie, idziemy spać, na tym kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajki. No i to byłoby na tyle, zatem do zobaczenia, do usłyszenia. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Pa, pa i cześć!